Siemaneczko! Z tej strony Multi i dziś witam was w kolejnym odcinku Fontanny Wiedzy. Mam nadzieję, że jeszcze was nie zasypało. W Warszawie śniegu sporo i wciąż przybywa, więc mamy prawdziwą zimę. Jestem ciekaw, czy ktoś już wywinął orła w tym roku. Mi niewiele brakowało. Ostatnio troszeczkę się śpieszyłem. Patrzę, jedzie autobus, a tak naprawdę to stał na światłach, ale kawałek był, więc no. I pomyślałem sobie, że raz się żyje ogień, jak ruszyłem, jakbym runął o ziemię, to trzęsienie ziemi murowane, więc dobrze, że nic się nie stało. Poza tym tak naprawdę nic specjalnego, troszeczkę się rozchorowałem, ale już mi przychodzi. No i mamy w wocie obiecanki, cecanki, serwer testowy, pełno nowości, różne zapowiedzi i wciąż nie ma testu map w H D. Piaskownica wciąż nie ruszyła, nie wiem dlaczego tak długo to trwa. Już dawno miało ruszyć, pod koniec grudnia, mamy końcówkę stycznia, więc <laughs> nie zdziwię się, jak mapy w H D wejdą pod koniec marca albo na początku kwietnia, bo coś tam się tutaj nie ułożyło poprawnie. I tak naprawdę to było na tyle, jeśli chodzi o wstęp. Nie, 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 to nie koniec. Chciałem podziękować bardzo za tak ciepłe przyjęcie poprzedniego filmu. cztery tysiące pięćset pozytywnych ocen? Czyżbym rozdawał golda? <laughs> Poza tym witam również trzystu nowych subskrybentów na naszym kanale, więc teraz przechodzimy już do waszych pytań i moich, no, odpowiedzi, powiedzmy. <laughs> Na dzień dobry bardziej ogłoszenie niż pytanie, aczkolwiek o ten temat zdecydowanie warto zahaczyć. Już dwudziestego ósmego stycznia tego roku odbędzie się showmatch pomiędzy najlepszym klanem z serwera europejskiego Fame i najlepszym klanem z serwera rosyjskiego, czyli K O P M dwa. Będzie to starcie już drugie w historii, ponieważ rok temu również te klany walczyły ze sobą, wtedy Fame triumfował. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Będę miał okazję to starcie dla was transmitować, a następnie wstawię je na YouTube, więc będzie można spokojnie obejrzeć. Bardzo się z tego powodu cieszę. Oczywiście grać nie będę, ponieważ nie występuję obecnie w Fame'ie, ale zostałem poproszony, aby to transmitować, więc dla mnie to będzie czysta przyjemność. Organizatorem tej jakby konfrontacji jest Lewsza, były gracz Navi, obecnie menadżer drużyny Rush i właśnie streamer, youtuber, także możliwe, że go kojarzycie. Dla mnie rewelacja, zapraszam was już za osiem dni do oglądania tego pojedynku, a tymczasem bardzo, bardzo kontrowersyjne pytania, ponieważ coś ostatnio często je zadajecie, a mi nawet one sprawiają przyjemność, bo jest ciekawie.
Peter trzy dwa dwa. Czy jest jakakolwiek szansa, aby artyleria zniknęła z gry World of Tanks? Powiem wam, że teraz pewnie każdy powie, no niekoniecznie, raczej nie, ale parę miesięcy temu to nie było takie oczywiste. Pojawiły się liczne wypowiedzi w wywiadach, że jeśli ogłuszenie się nie sprawdzi, to Wargaming będzie musiał zastanowić się nad usunięciem arty. Możemy tylko myśleć, co by się wydarzyło. Gracze zapewne otrzymaliby rekompensatę w FreeExpie, w kredytach. Pewnie też byłyby jeszcze jakieś inne korzyści dla graczy, którzy mieli artę. No ale wiem o tym, że ogłuszenie się według Wargamingu przyjęło. Ja i tak tego nienawidzę. Nigdy nie lubiłem arty. Chciałbym, aby zniknęła, ale ogłuszenie jest. Gracze to zaakceptowali, chociaż większość. No i przez to raczej takiej szansy nie ma, choć wyobraźcie sobie teraz, że gracie malinówkę i możecie czołgiem ciężkim pojechać na wieżę i nie musicie się bać, że nagle wpadnie w was buła od T dziewięć dwa za pięćset plus ogłuszenie na dwadzieścia parę sekund. To byłoby piękne, ale też yy, no, wywołałoby pewne problemy, anomalie w matchmakerze, pojawiłoby się więcej maszyn dobrze opancerzonych, mniej lightów i tym samym bitwy mogłyby być dłuższe, co akurat nie byłoby problemem, byłoby nawet zarąbiste, bo bitwy są obecnie zbyt szybkie, ale bardziej chodzi o to, że te pojazdy słabiej uzbrojone miałyby teraz mniejszą funkcję, mniejsze znaczenie na polu bitwy. No tutaj jest wiele do wytłumaczenia, ale ogółem odpowiedź jest taka, raczej szans na to nie ma. Joachim Pedro. Zawsze się zastanawiałem, czy pracownicy W G, community kontrybutorzy, progracze mają jakieś wspomagania. O, dobrze się zaczyna. Lepsze R N G, korzystne losowania i tak dalej. Według mnie jest to niemożliwe, aby niektórzy gracze osiągali takie wyniki bez pomocy Wargamingu. No, powiem wam, że tutaj pytanko bardzo ciekawe, tylko tak na logikę, jakby to miało wyglądać? Mamy jakiś programik do uruchamiania specjalnych bonusów, czy jak? Nagle klikam kombinację klawiszy Alt F cztery i co? Zaczynam wszystko przebijać, rzuc-, zrzuca mnie na topkę i tak dalej. No raczej średnio to możliwe. A już tak w pełni na poważnie, no każdy raczej trzeźwo myślący gracz wie, że no nie ma czegoś takiego. Przynajmniej, przepraszam bardzo, przepraszam. Pracownikiem W G nigdy nie byłem, ale community kontrybutorem jestem, prograczem byłem, więc wiem, że <laughs> takich rzeczy nie otrzymywałem, a bym chciał, jak się da, to poproszę. <laughs> Jak jest w obiegu taki programik, a ja po prostu jestem niedoinformowany, to to bardzo, bardzo chętnie przygarnę.
No wiadomo, że to byłoby zbyt piękne, aby było prawdziwe, no raczej oczywista oczywistość. D P R kropka P L zapytał, czy można nagrywać filmy z World of Tanks bez żadnych konsekwencji? Czy potrzebna jest jakaś zgoda, akceptacja? Na dzień dzisiejszy nie. Na pewno jeśli ktoś wypuszcza filmy bardzo często i ma już jakąś tam popularność, ma swoje stałe grono widzów, to warto zapytać Wargaming o program Community Contributor i wsparcie ewentualne techniczne z nagrywaniem materiałów, testowaniem czołgów, ale jeśli ktoś nagrywa filmy sporadycznie, chce coś pokazać koledze, graczom, innym widzom, no to tak naprawdę niepotrzebna jest żadna zgoda i tak dalej. Na luzie można wstawiać filmy. Kiedyś były z tym problemy, ale dziś bez problemu wszystko można ogarnąć bez y, zgód, no bo nie oszukujmy się, jest tylu graczy, tyle filmów, że kto by to kontrolował? No nie da się, prawda? Teoretycznie Wargaming ma możliwości, aby usunąć każdy film z YouTube'a. Są w stanie to osiągnąć, ale z tego nie korzystają, no bo to wywołałoby ogromną, tak zwaną gówno burzę. No dobra, czas na kolejne pytania o, o czołgi od Igora Boczonia. Czy według Ciebie część linii do I S A cztery, szczególnie K W trzy, K W cztery, powinna dostać buffa? Jeśli tak, to jakiego? Ym, wydaje mi się, że tutaj moja odpowiedź Was nie zaskoczy. Zdecydowanie tak. S T jeden jest naprawdę przyjemną dziewiątką. I S cztery jest grywalną dychą, ale też przydałoby się poprawki. Ale K W trzy, K W cztery, te pojazdy od dawna wymagają zmian i tutaj sporo bym na nich korzyść pozmieniał, szczególnie K W cztery według mnie powinno mieć lepszy pancerz i lepszą mm, armatę z wartością uszkodzeń w okolicach trzystu dziewięćdziesięciu, tak aby straszyć rywali tak jak to robi I S trzy. Drugie pytanie. Czy pojazdy pokroju sto dwadzieścia jeden, T sześćdziesiąt dwa A I S cztery mają jeszcze szansę powrócić do łask i być grywalne na twierdzach C W? Powiem Ci, że y, tak naprawdę szans na to dużej nie ma, dopóki nie będzie poprawek. To jest tak, że W O T się zmienia z dnia na dzień. Można powiedzieć, że dziś te pojazdy są popularne, za miesiąc wchodzisz do W O T a, <gasps> kompletne zmiany. Już nie ma E pięć, są teraz na przykład super konkurory.
I w ten sposób działa W O T. Gra się zmienia tak bardzo poważnie parę razy w roku i wtedy występują ogromne rotacje w maszynach. Jak będą poprawki, to pojawią się nowe dyszki na natarciach i tak dalej. Pytanie od Mateusza Malinowskiego. Co z zamianą I S A cztery na S T jeden i czy wróci Waffentrager auf S T? Na początek może ta pierwsza kwestia. Powiem Ci, że wydaje się, że Wargaming na razie na tym się nie skupia. Nie jest to priorytet, więc zapewne na to jeszcze sobie poczekamy. Tak parę miesięcy. Najciekawsze jest to, że w przyszłym patchu zachodzą ogromne zmiany w radzieckim drzewku. A mimo to zmiany te nie zajdą z I S M cztery i to jest bardzo dziwna decyzja. Zamiast zmienić to na raz, chcą to troszeczkę rozbić w czasie. Zapewne stawiam, że nie są jeszcze przekonani co do funkcji S T jeden na dziesiątym tierze i czekają na jakieś lepsze pomysły, może jakieś objawienie, genialną koncepcję. Po prostu czekamy, raczej poczekamy z dwa, trzy, cztery miechy minimum. A co do wafla S T, obecnie mówi się głośno o tym, że będzie to nagroda za misje osobiste. Ja jestem tym bardzo podjarany, bo kurde, wafelkiem to ja bym pograł. Tyle tylko, że skoro to będzie nagroda za misje osobiste, to one nie będą mogły być za proste. Pamiętajcie również o tym, że Wargaming obiecał, że obecne rozkazy będą przeniesione i możliwe do wykorzystania w nowym sezonie misji osobistych. W tym wypadku moglibyśmy za, na te, moglibyśmy za te rozkazy pomijać misje i szybko odkryć tego wafla. A to by oznaczało, że naprawdę wielu graczy mogłoby się stać jego posiadaczem. A nie chciałbym, aby jeździło ich za dużo, bo wtedy mogłyby wystąpić problemy z balansem. Przewidywałbym wystąpienie większej ilości Godzilli, lodówek i T czterdzieści dziewięć Sheridanów na trollu <laughs> w takiej sytuacji. Kolejne pytanko od Patryka Górskiego. Max, czy także zwróciłeś uwagę, że znacznie lepiej gra się nieparzystymi czołgami, to znaczy tiery siedem, dziewięć, przy obecnym matchmakerze częściej jesteś na topce? Zdecydowanie trafna uwaga. Ostatnio grałem sporo dziewiątkami i prawie zawsze rzucało mnie na topkę, szczególnie w Plutonie, więc tutaj coś jest na rzeczy, na pewno częściej niż szóstką, ósemką. Tam na topce jestem bardzo rzadko. Uwaga, prawdziwa bomba Demaxus dwadzieścia cztery. Czy z okazji świątecznego prezentu w postaci czołgu dla C C mogliście wybrać nagrody z kampanii, na przykład obiekta dziewięćset siedem? Tutaj ciebie, Maxus, rozczaruję, takiej opcji nie było, mogliśmy wybrać tylko część czołgów premium, ale też nie wszystkie, na przykład nie mogłem wybrać B T S V, Panzera dwa J.
Gdyby się dało, to bym wziął jednego z nich. A jeszcze bardziej chciałbym mieć T dwadzieścia dwa Medium, ewentualnie T dwadzieścia dwa S R, jak to woli z nazwy. Pojazd był dostępny ten za misje, y, które można było wykonać tylko w trybie dominacji. Y, no a dobry to on nie jest, po prostu rzadki. A ja lubię takie pojazdy, więc gdyby się dało, na pewno chciałbym go mieć najbardziej. Ostatnie pytanie na dziś od mister Trexesa kropka p l. Czy będzie więcej art premium? No proszę. Teraz pewnie tylko takie błaganie, nie, nie, tylko nie to. Na szczęście nie ma obecnie takich planów. Mamy w ar-, mamy w ocie dwie arty premium Sextona i Revha i mam nadzieję, że na tym to się zakończy. Poza tym warto powiedzieć, że na konsolach są jeszcze inne arty premium, ale konsole to już troszeczkę inny wątek. Niestety są też złe informacje. Zapewne w niedalekiej przyszłości pojawi się więcej art, ale w drzewkach, ponieważ Wargaming ma już plany, ma gotowe linie, więc muszą tylko przygotować modele, chcieć i czas wprowadzać arty innych drzewek. To będzie znowu masakra na randomach, bo każdy będzie te arty pewnie robił. Także to tyle ode mnie w tym odcinku. Bardzo dziękuję wam za uwagę. Zachęcam gorąco do oceniania, komentowania, zadawania pytań poniżej i oczywiście subskrypcji kanału. Słyszymy się niedługo, możliwe, że nawet jeszcze na początku przyszłego tygodnia. Do zobaczenia, na razie, hej!